Witam serdecznie wszystkich Państwa. Nazywam się Julita Sobczyk, jestem przedstawicielką firmy SUSE i chciałabym opowiedzieć dzisiaj o utrzymaniu ciągłości procesów biznesowych i o tym, jak nasze systemy mogą Państwu w tym pomóc. Od czego chciałabym zacząć? Przede wszystkim od tego, jak ważne jest to, jaki system pod aplikację, czy to SAP HANA, czy inne technologie firmy SAP Państwo wybierzecie. Również chciałabym opowiedzieć o tym, jak można zautomatyzować pewne funkcje i jak my możemy w tej kwestii Państwu pomóc. Bardzo ważną kwestią utrzymaniu tego typu systemów jest również kwestia gotowości ich na ewentualne niezaplanowane awarie, które mogą się zdarzyć, a także kwestia, jak wykluczyć wszystkie przestoje albo zaplanować te, które są niezbędne w taki sposób, żeby wspierały one Państwa biznes. Dlaczego to również Państwa problem naszym zdaniem? Wiele firm, nawet największych światowych, doświadcza przestojów w ciągłości działania nawet kilkukrotnie w ciągu roku. Jak widzicie Państwo, 1/4 firm największych światowych w ciągu ostatnich 3 lat doświadczyła od 5 do 9 przestojów najważniejszych aplikacji biznesowych. Kwestia dostępności systemów jest drugą wymienianą przez decydentów IT najistotniejszą kwestią związaną z utrzymaniem tych systemów. Jak możemy pomóc Państwu w doborze tego systemu? Od wielu lat rozwijamy wspólnie z SAP-em wiele technologii wspierających sam system Linux, na którym oparta jest choćby najnowsza technologia SAP HANA. To są dedykowane specjalnie systemowi funkcje, które pozwolą Państwu zautomatyzować choćby wdrożenie czy dalsze utrzymanie tych systemów, monitorować ich pracę, czy też powiadamiać Państwa o tym, że coś gdzieś jest, na przykład zasoby są na wyczerpaniu. Przewagi technologiczne, o tym też parę słów powiem, dlaczego nasz Linux i dlaczego nasze technologie naszym zdaniem będą dla Państwa jak najbardziej korzystne. Zacznę może od tego, że wielu klientów wykorzystuje technologię SAP-a w danej wersji, na danej wersji systemu bardzo długo. Zauważyliśmy, że ta równowaga pomiędzy innowacyjnością a stabilnością bardzo często przechyla się jednak w kierunku tej stabilności. Te systemy muszą długo działać, muszą dawać Państwu możliwość planowania pewnych kolejnych update'ów czy innowacji, które chcecie wdrożyć, ale dawać Państwu też możliwość właśnie wykorzystania danej technologii jak najdłużej.
My wydłużyliśmy czas wsparcia dla systemów opartych na SUSE Linux Enterprise Server for SAP Applications o dodatkowe 18 miesięcy, jeśli chodzi o każdą poszczególną wersję update'u tego systemu, jak również całe wsparcie dla jednej konkretnej wersji, jak w przypadku tutaj tego, co Państwo widzicie, wersji 15, aż do 13 lat. 10 lat to jest takie pełne wsparcie, które oferujemy, a te trzy dodatkowe to jest właśnie możliwość wykupienia tak zwanego long term service support. Nasze technologie, niezależnie od tego, na jakiej platformie sprzętowej chcielibyście je Państwo wykorzystać, czy to będzie u Państwa w Waszej serwerowni, na systemach fizycznych, czy też na zwirtualizowanych środowiskach, czy to będzie w chmurze publicznej, niezależnie od tego, jaki to jest dostawca, czy jest to Microsoft Azure, Google Cloud, czy też technologie SAP-a. Tam wszędzie macie Państwo tą samą wersję systemu, która jest powielalna, jest możliwe mieszanie tych środowisk, to od Państwa zależy i to Wy decydujecie o tym, w jaki sposób te technologie wykorzystujecie. Nasze technologie kontenerowe również wspierają i jest możliwe użycie ich w przypadku instalacji, niezależnie od tego, w którym miejscu ma ona miejsce. To, co jeszcze może być dla Państwa istotne, SAP wymaga tak naprawdę, żebyście Państwo do nich zgłaszali wszelakie problemy, które mogą się zdarzyć z takim systemem. My dzięki SUSE Linux Enterprise Server for SAP Applications dajemy Państwu możliwość utrzymania tego jednego punktu kontaktu. To już my później między sobą wraz z SAP-em, jeżeli okaże się, że incydent dotyczy również wersji systemu operacyjnego, na którym stoi aplikacja, ciągniemy dalej ten incydent i pomagamy, że tak powiem, go rozwiązać. Oprócz tego oczywiście to wsparcie jest na takim poziomie, na jakim wymagane jest wsparcie dla tak krytycznych aplikacji. Jest to wersja 24 godziny, 7 dni w tygodniu. Czas reakcji jest odpowiednio wysoki i tutaj jak najbardziej te wymagania producenta aplikacji są zachowane również po naszej stronie. Dajemy Państwu również taki dedykowany kanał aktualizacji oprogramowania, po to, żeby te wersje standardowe nie mieszały się z tymi wersjami, które są dedykowane tego typu technologiom. Jeśli chodzi o automatyzację pewnych czynności i funkcjonalności, którą można zastosować, tutaj chciałabym chwilkę się zatrzymać. Niezależnie od tego, czy mówimy o systemach już istniejących, czy myślicie Państwo o przejściu na jakieś technologie, na przykład z środowiska Windows na Linuxa, staramy się pomóc i wesprzeć Państwa w tym wykorzystaniu tego typu technologii. Dajemy wiele gotowych, czy to Installation Wizard na przykład, to jest taki fragment, który pomaga zautomatyzować kwestie instalacji, właśnie niezależnie od tego, czy mówimy o środowisku u państwa, czy środowisku chmurowym, czy kwestie dalsze dodatkowych technologii, takich jak SUSE Manager, gdzie możemy przy pomocy tej technologii monitorować pracę takich systemów, konfigurować kolejne jakieś wersje, bo przecież jest to środowisko, które najczęściej żyje. Macie Państwo wiele różnych wersji, czy to jest wersja systemu testowa, czy wersja przedprodukcyjna, czy jakieś nowe moduły, które chcecie wdrożyć, to wszystko może być wspierane właśnie taką automatyzacją przy użyciu naszej technologii. Oczywiście o uaktualnianiu i zabezpieczaniu systemów to nawet nie będę wspominała, bo to są standardowe, że tak powiem, rzeczy, które gdzieś tam każdy z Państwa realizuje. Dodatkową funkcjonalnością i ciekawą cechą jest kwestia weryfikacji podatności danego systemu na jakieś opublikowane ostatnio dziury. Można sprawdzić, używając na przykład modułu CVE, wpisać konkretny numer podatności i sprawdzić, które z naszych systemów czego wymagają, żeby ta podatność została, że tak powiem, wyeliminowana, żebyście Państwo mogli działać bezpiecznie w ramach danej technologii. Jeśli chodzi o systemy tego typu, bardzo kluczowa kwestia to kwestia zaplanowania ich, nazwijmy to, zapewnienia ciągłości działania tego systemu. Mówimy tutaj o środowisku high availability, czyli o budowaniu klastrów. Czy to są klastry lokalne, czy to są klastry, gdzie możemy wykorzystać wiele lokalizacji. Są to bardzo istotne cechy. Wielu klientów wykorzystuje nasz moduł High Availability, który zawarty jest już w samym systemie dedykowanym SAP-owi. I tak jak w przypadku wcześniejszych, niezależnie od tego, czy są to systemy fizyczne, czy zwirtualizowane, czy używacie ich w chmurze, to wszystko jak najbardziej działa. Wspieramy również i certyfikowane jest nasze rozwiązanie pod SAP NetWeavera, z którym zapewne się Państwo zetknęliście. To, co myślę, że jeszcze może być bardzo istotne, to to, że w ramach naszych technologii klastrowych macie Państwo zautomatyzowane przełączanie. Nie jest konieczna praca żadnego z Państwa inżynierów do tego, żeby przełączyć taką instancję systemu na tą, która działa, tylko jest to robione automatycznie i generalnie obsługujemy również wszelkie nowe technologie, tak jak na przykład pamięć trwała, czy to Intel Optane, czy technologie dostarczane wraz z systemami Power firmy IBM. Oczywiście dedykujemy też wiele rozwiązań, które wspierają kwestie bezpieczeństwa danych systemów. Rozwijamy specjalną zaporę pod systemy SAP HANA. To też jest jakby zawarte w ramach standardowego systemu.
Dodatkowo chciałabym tutaj podkreślić dostępność rozwiązania, które uzupełnia funkcję normalnego systemu, kwestię technologii SUSE Live Patching. Jak wiecie Państwo, każdy system wymaga w którymś momencie uaktualnienia, wgrania jakiejś łatki, czy to poprawki bezpieczeństwa, czy innej kwestii, która dotyczy całego działania systemu, jego choćby stabilności, czy wysokiej dostępności. I bardzo często klienci szukają rozwiązań, które pozwalają im zrobić coś takiego w sposób bardziej zaplanowany, albo wręcz uniknąć tego typu kwestii, jak położenie całego systemu, żeby można było działać bezpiecznie dalej. Technologia Live Patching pozwala Państwu wgrywać nawet na poprawki do jądra Linuxowego bez konieczności restartu całej aplikacji. Robione jest to w sposób automatyczny, a sam restart wymagany jest tylko raz do roku. Także tutaj zdecydowanie możecie wykorzystać tę technologię po to, żeby właśnie być w pełni dalej bezpiecznym, czy też wdrożyć jakąś nową funkcjonalność. Jak widzicie Państwo, technologie firmy SUSE pozwalają zapewnić tą wysoką dostępność i utrzymanie systemów kluczowych, takich jakim jest choćby SAP HANA w Państwa organizacji na bardzo wysokim poziomie. Wielu klientów sugeruje nam, że dzięki zastosowaniu naszych technologii udało im się ograniczyć koszty. Przykładowo zastosowanie High Availability, rozszerzenia, które jest dostępne wraz z naszym systemem. A jeden z klientów policzył dokładnie, że koszty przejścia z podobnej technologii, którą dostarczał mu producent sprzętu, były nieproporcjonalnie wyższe. Zaoszczędził 3/4 tych kosztów, przechodząc na technologię High Availability. Utrzymał ciągłość działania na poziomie niemalże 100%. Oczywiście niemalże, gdyż tak jak powiedziałam, wiadomo, że ten restart gdzieś tam systemu raz do roku co najmniej robić trzeba. Co więcej, technologia pozwala budować klastry właśnie również w oparciu o kilka lokalizacji niekoniecznie bliskich sobie. Mogą to być oddalone od siebie serwerownie w Państwa firmie. Kwestia zastosowania pozostałych technologii, takich jak live patching, pozwala ograniczyć te przestoje i są klienci, którzy tutaj mówią, że wykorzystując je nie mają żadnych przestojów w trakcie działania swoich aplikacji. Jak również dzięki temu, że mogą wdrażać te poprawki bardzo szybko, mogą reagować właśnie na choćby podatności, czy eliminować złośliwe ataki na najważniejsze aplikacje w firmie. Zastosowanie SUSE Managera pozwala zaoszczędzić koszty utrzymania tych systemów, kwestie zarządzania nimi osób dedykowanych, które muszą te systemy utrzymywać, Tutaj mówimy o oszczędnościach rzędu około 40% w przypadku konserwacji systemu, czy nawet 60%, jeśli mówimy o raportowaniu tego, w jakim stopniu to środowisko jest aktualne, gotowe i w pełni działające. To narzędzie pozwala również zarządzać wieloma technologiami linuxowymi, nie tylko naszym SUSE Linux Enterprise Server, ale także systemami takimi jak Red Hat, CentOS, Ubuntu czy Oracle Linux i może mieć dużo szersze zastosowanie niż tylko technologia, która stoi pod systemami aplikacyjnymi firmy SAP. Na poparcie moich faktów może przytoczę parę liczb. Systemy SAP HANA stojące na Linuxie, 80% tych instalacji działa na naszej wersji systemu. Około 90% obciążeń SAP-a w Microsoft Azure również działa na SUSE Linux Enterprise Server. A nasza ponad 20-letnia współpraca z firmą SAP może gwarantować Państwu to, że warto w tą technologię inwestować. Sam SAP wykorzystuje technologię SUSE, czy to w swoich wewnętrznych systemach, czy zewnętrznych, czy w ramach oferowanej przez siebie SAP HANA Enterprise Cloud, gdzie to jest wyłącznie system SUSE Linux i platforma Microsoft Azure. Zapraszam serdecznie do kontaktu. Jeśli macie Państwo jakieś pytania, czy chcielibyście, żeby wasze działy utrzymania systemów pod aplikację porozmawiały z nami, zapraszam, adres mailowy. Dziękuję bardzo.